Witajcie kochani w drugim tygodniu naszych wielkopostnych rozważań. Jest mi bardzo miło, że mam znowu możliwość przygotować się do modlitwy razem z Wami i zachęcam, żeby w ten Wielki Post zanurkować głęboko, żeby dać sobie czas na to, żeby spędzić go z tymi treściami, które są podawane. A jeśli czujesz, że coś Cię szczególnie porusza, że jakaś sprawa jest ważna w Twoim sercu, zachęcam do tego, żeby spróbować znaleźć czas nie tylko na medytację, ale również na jej powtórkę, czyli podczas tego tygodnia, w którym dajemy jedno wprowadzenie, spróbować jeszcze raz usiąść do modlitwy z tą samą treścią, która już była, z tym owocem, który się pojawił, z tym, co było najbardziej poruszające, a być może w Twoim sercu potrzebuje troszkę więcej czasu, troszkę więcej czułości i troszkę więcej miłości. Dzisiaj spotykamy się z treścią Modlitwa w Ogrójcu. Towarzyszymy Panu Jezusowi na tej drodze, na drodze do miłości, do spełnienia woli Ojca. I fragment, który nas będzie prowadził, pochodzi z Ewangelii według świętego Marka. To jest rozdział czternasty, wersety od dwudziestego szóstego do czterdziestego pierwszego. Dość długi fragment, przeczytam go teraz dla Was. Jezus w Ogrójcu. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. A Jezus im rzekł: wszyscy zwątpicie we mnie. Jest bowiem napisane: uderzę pasterza, a rozproszą się owce. Lecz gdy powstanę, udam się przed wami do Galilei. Na to rzekł mu Piotr: choćby wszyscy zwątpili, to na pewno nie ja. Odpowiedział mu Jezus: zaprawdę powiadam ci dzisiaj, tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz. Lecz on tym bardziej zapewniał: choćby mi przyszło umrzeć z tobą, nie wyprę się ciebie. Wszyscy zresztą tak samo mówili. A kiedy przyszli do posiadłości zwanej Getsemani, rzekł Jezus do swoich uczniów: usiądźcie tutaj, ja tymczasem się pomodlę. Wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i począł drżeć oraz odczuwać trwogę. I rzekł do nich: smutna jest moja dusza aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie. I odszedłszy nieco do przodu, padł na ziemię i modlił się, żeby, jeśli to możliwe, ominęła go to godzina. I mówił: Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Zabierz ten kielich ode mnie. Lecz nie to, co ja chcę, ale to, co Ty, niech się stanie.
Potem wrócił i zastał ich śpiących. Rzekł do Piotra: Szymonie, śpisz? Jednej godziny nie mogłeś czuwać? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Odszedł znowu i modlił się, wypowiadając te same słowa. Gdy wrócił, zastał ich śpiących, gdyż oczy ich były zmożone snem i nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć. Gdy przyszedł po raz trzeci, rzekł do nich: śpicie dalej i odpoczywacie? Dosyć. Nadeszła godzina, oto Syn Człowieczy będzie wydany w ręce grzeszników. Wstańcie, chodźmy, oto blisko jest mój zdrajca. W przygotowaniu do tej medytacji zachęcam, żeby wybrać, posłuchać treści, zanotować, wybrać to, co najbardziej porusza. A kiedy już się na nią udamy, rozpoczynamy ją oczywiście znakiem krzyża, rozpoczynając ten okres, ten moment czasu, który ustaliliśmy sami ze sobą na medytację. My zachęcamy najczęściej, żeby to było czterdzieści pięć minut, natomiast jeśli tak jest lepiej dla Ciebie, to może być również trzydzieści minut lub godzina. Ważne, żeby to był taki czas, jaki na początku modlitwy ustalisz i zarezerwujesz. Nie mniej, ani nie więcej. Nie mniej, aby nie, nie skrócić, wytrwać do końca, ale też nie więcej, żeby nie ulec pokusie, że teraz tak dużo muszę. Nie, mogę zaplanować jeszcze jeden czas modlitwy, jeśli czuję, że jeszcze coś we mnie jest więcej, ale zachęcam do takiej wierności też temu czasowi, który zakładam, który oddaję Bogu. I w wyobrażeniu do, do tej modlitwy zachęcam, żeby pomyśleć sobie o tym miejscu, o ogrodzie Getsemani, o miejscu, które jest ciemne, może są tam drzewa, wiemy, że to był też gaj oliwny. Może jest noc, o tym też mówi nam Ewangelia. Jest na pewno jakaś atmosfera lęku, niepokoju. Możesz też po prostu wyobrazić sobie miejsce, które jest samotne. Być może okaże się, że takim miejscem, które przychodzi Ci do serca, jest Twój pokój. Zachęcam, żeby poszukać jakiegoś takiego miejsca, które nawet niekoniecznie wizualnie, ale nastrojem i atmosferą oddaje ten moment w Ewangelii, moment modlitwy w Ogrójcu. I po rozpoczęciu, po znaku krzyża też y, oczywiście rozpoczynamy modlitwę przygotowawczą zwyczajną, czyli zachęcam, poproś, może być własnymi słowami Boga, żeby był w centrum tej modlitwy, w centrum tego spotkania. Żeby Jego słowo, to co On widzi, to co On chce Tobie powiedzieć, było najważniejsze. I żeby wszystko, co jest w Tobie, było posłuszne temu Jego słowu i temu Jego pragnieniu.
W prośbie o owoc tej medytacji zachęcam, żeby poprosić o prawdę i szczerość w przeżywaniu uczuć, ale także o determinację i odwagę do pozostania sobą. Czyli proszę Pana o prawdę, szczerość w przeżywaniu uczuć, w kontakcie z nimi, ale też o odwagę i determinację pozostania sobą do końca, tak jak Jezus. Punkt pierwszy, mocarz. Specjalnie zaczęłam te dwa wersy wcześniej, gdzie jest jeszcze dialog Pana Jezusa z uczniami, przede wszystkim z Piotrem, w którym Jezus mówi uczniom o czymś ważnym, a Piotr mówi na to: nigdy się Ciebie nie wyprę. Zobaczmy, że to jest taki moment w życiu Piotra, kiedy już jakąś historię z Jezusem przeżył, już jest po powołaniu, po wielu cudach, po sukcesach, też po porażkach ewangelizacji. Może już ma za sobą jakiś kryzys, wydaje mu się, że już jest mocny, że stoi, że już wie, kim jest przy Jezusie, że już poznał swoją słabość, już wiele rzeczy się wydarzyło, burza na jeziorze, chodzenie po wodzie, wiele pochwał, trochę nagan, bardzo wiele w tej historii już jest. I to wszystko sprawia, że Piotr mm, wydaje się zna siebie i wie, na co go stać, a czego nigdy nie zrobi. I stąd jest ta pewność w nim, kiedy mówi: nigdy się ciebie nie wyprę. Jestem pewny swojej miłości. Parafrazując, można tak rozumieć te słowa. I zachęcam, żeby spróbować zobaczyć w tej postawie Piotra siebie samego. Czy są takie miejsca w moim sercu, w moim powołaniu, w mojej służbie, gdzie ja właśnie czuję się mocna, gdzie wiem, kim jestem, ale też czy ta moja wiedza o sobie, która jest bardzo cenna, która jest wynikiem jakiejś historii, która już przeszła, nie sprawia czasem, że zamykam się na to, co chce mi powiedzieć Jezus. Może On mi próbuje powiedzieć o czymś ważnym, próbuje przygotować na jakieś wydarzenie, próbuje zmienić kontekst mojego myślenia, a ja uparcie tkwię przy jakimś systemie zasad i poglądów na swój własny temat. Zachęcam, spróbujmy poszukać tutaj w moim sercu, czy jest coś takiego. A jeśli mam wątpliwość, albo nie wiem, albo wydaje mi się, że jest, to to jest świetna okazja, żeby poprosić: Panie Jezu, chciałbym, chciałabym dzisiaj posłuchać Ciebie. Może to mi coś chcesz powiedzieć, pokazać inaczej. O mnie, o kontekście mojego życia, o tym, co o sobie myślę. Wiemy dobrze, jak się skończyła ta historia w Ewangelii i że te zapewnienia nie tylko Piotra, ale tam jest też napisane, że wszyscy apostołowie mówili tak samo. Piotr jest tylko tutaj przedstawicielem. Więc zachęcam, żeby tego poszukać, bo skoro apostołowie tak mieli, a my chcemy być apostołami Chrystusa, to jest duże prawdopodobieństwo, że są takie miejsca w nas, gdzie tak właśnie się dzieje. Punkt drugi. Lęk i przerażenie.
Zachęcam, żeby w tym drugim punkcie modlitwy mocno towarzyszyć przede wszystkim Jezusowi. Być może kiedy słuchamy tego fragmentu czy wprowadzenia, będą nam się nasuwały też nasze jakieś sytuacje z życia, fragmenty naszych historii i bardzo dobrze to wszystko wplatamy w medytację. Natomiast zachęcam, żeby w tej pierwszej jej części spróbować się skupić na tym, jak te wydarzenia przeżywa Jezus. A w tym fragmencie Ewangelii towarzyszymy Jezusowi w bardzo trudnym i słabym momencie Jego życia. Bo to jest moment, w którym jest wyraźnie napisane, że Jezus odczuwa lęk. W innym fragmencie Ewangelii, gdzie, który też odnosi się do modlitwy w Ogrójcu, jest nawet takie sformułowanie, że Jezus pocił się krwawo. To była tak opresyjna sytuacja, że ten stres, lęk, trwoga były tak wielkie, że aż przekładały się na to, co działo się wtedy z jego ciałem. Spróbujmy sobie dobrze wyobrazić to miejsce. Jest napisane, że Jezus bierze kilku apostołów ze sobą. Spróbuj postawić się w tej sytuacji, że to Jezus Ciebie zaprasza do towarzyszenia sobie w Ogrójcu i zaprasza Cię, módl się, czuwaj, bądź ze mną, towarzysz mi. Spróbuj się wczuć w tę rolę, jeśli komuś pomaga. Taki rodzaj też modlitwy, w którym odnajduje siebie na kartach Ewangelii, to to jest świetny moment, żeby spróbować się też umiejscowić. I przede wszystkim spróbuj zrozumieć, dotknąć sercem tego, co mógł czuć wtedy Jezus. Tego, że naprawdę się bał. Tego, ile razy powiedział: Panie Boże, Ojcze, ja nie chcę. Jeśli możesz, odsuń to ode mnie. Natomiast jeśli tak ma być, to niech będzie tak, jak Ty chcesz. Zobaczmy, że Jezus nie cofa swojej zgody na wolę Ojca, ale ten moment jest bardzo trudny. Jest dużo trudniejszy niż wydawałoby się, że Jezus przecież wie dokładnie, wiedział dokładnie, co go czeka. Jezus to Bóg. A jednak w tym ludzkim ciele, w ludzkim przeżywaniu ten moment ważył. I może w Twoim życiu też są takie momenty, które ważą. Jakiś rodzaj cierpienia, niezrozumienia, lęku, odrzucenia, w którym nie cofasz swoich decyzji. Jesteś wierny swojemu powołaniu, swojej służbie. Natomiast boisz się, doświadczasz ciężaru, doświadczasz być może depresji.
Spróbuj zrozumieć, że Bóg te uczucie zna i że nie ma takiego poziomu twojego lęku, rozpaczy, niepewności, czasem nawet niezgody, którego On by nie rozumiał, którego w pewien sposób On by nie doświadczył. Spróbuj zobaczyć, że te twoje doświadczenia są wplecione w doświadczenie Jezusa. Być może dla kogoś też ważnym punktem będzie tutaj mm, milczenie Boga. Możesz spróbować wyobrazić sobie tego Jezusa, który modli się i chce pełnić wolę Ojca, jednak nie wiemy, w jaki sposób Bóg mu odpowiada. W jednej z Ewangelii, też odnoszących się do tego wydarzenia, jest taki wers mówiący o tym, że z nieba zstąpił anioł i podtrzymywał go na duchu. Natomiast anioł jest przejawem obecności Bożej, ale też nie jest samym Słowem Bożym. Jeśli masz w takim, w swoim życiu takie miejsce teraz, w którym doświadczasz milczenia Boga, w którym masz wrażenie, że twoje modlitwy trafiają w pustkę, w którym masz wątpliwości, to spróbuj zjednoczyć te doświadczenia też z doświadczeniem Chrystusa, który modli się w Ogrójcu. I punkt trzeci. Miłość jest samotna. Zobacz, że Jezus do tego swojego najtrudniejszego momentu zaprosił przyjaciół, zaprosił y, kilku uczniów, którym ufał, z którymi czuł się dobrze, którzy byli mu w jakiś sposób bliscy. I ci uczniowie nie byli w stanie mu pomóc w tym momencie, nie byli w stanie spełnić tego, o co on prosił. Prawdopodobnie sami też doświadczyli lęku, niepewności, nie rozumieli, co się dzieje. Natomiast Jezus w tym momencie, kiedy tak bardzo chciał być pocieszony, nie miał też obok siebie nikogo. Ci, którym ufał, którzy byli blisko Niego, spali. Nie podołali temu zadaniu czuwania razem z Nim. I zobacz, czy to czegoś w tobie nie zmienia, nie dotyka. Czy może nie jest tak, że w twoim życiu są takie sytuacje, w których czujesz się opuszczony, osamotniony, w których masz wrażenie, że twoja miłość, która jest czysta i szczera, nie otrzymuje odpowiedzi albo otrzymuje odpowiedź inną od tej, która jest potrzebna w twojej sytuacji. Jeśli tak jest, spróbuj to znowu przytulić do tego doświadczenia Jezusa w Ogrójcu. Zobacz, że to wszystko tam już było. Że On to też trochę przeżył dlatego, żeby dzisiaj móc rozumieć Ciebie i móc Tobie towarzyszyć w tym doświadczeniu, które masz.
Warto też w tym punkcie pochylić się nad tym, że samotność, milczenie Boga, przerażenie, lęk, odrzucenie nie zmienia misji Jezusa. Jezus nadal wie, kim jest i co ma do zrobienia. I zachęcam, jeśli kogoś to porusza, spróbuj się zatrzymać również nad tym. Może jest coś w Twojej misji, w Twoim ślubie, w Twoim rozumieniu świata, powołania Kościoła, co dzisiaj przechodzi duży kryzys. Bo wydaje Ci się, że pomimo tego, że Twoje założenia, głoszenie były dobre, to pod wpływem okoliczności już nie możesz dłużej żyć tak jak, tak jak zakładałeś, zakładałaś do tej pory. I zachęcam, jeśli tak jest, módl się o wytrwałość, żeby móc być jak Jezus, żeby móc kochać do końca, żeby ta miłość, to co było u jej źródła, nie zmieniała się pod wpływem okoliczności, ale była miłością wierną, nawet jeśli przechodzi przez kryzys, przez samotność, przez doświadczenie opuszczenia i odrzucenia. I na koniec modlitwy zachęcam po prostu, będąc z Jezusem w Ogrójcu albo z którymś apostołów, z apostołów, spróbuj też porozmawiać z Nim o tym, co było najważniejsze w tej modlitwie, jakoś syntezować to, co Cię poruszyło i zakończ taką modlitwą, która jest Ci dzisiaj w jakiś szczególny sposób bliska. To może być modlitwa Ojcze Nasz, ale może być też coś innego, co porusza Twoje serce. Może być też to na przykład modlitwa Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ona też jest mocno wpisana w tą dynamikę wielkopostną i jest autorstwa świętego Ignacego z Loyoli. Nie zapomnijmy potem o notowanej refleksji. I ci z nas, którzy są w grupkach, zachęcam, żeby się też dobrze do nich przygotować, żeby nie tracić już czasu wtedy na spotkaniu, ale móc naprawdę podzielić się konkretnym owocem. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, życzę bardzo owocnej modlitwy i pięknego, głębokiego i oczyszczającego czasu Wielkiego Postu. Z Panem Bogiem!